Paweł stał przed drzwiami własnego domu w warszawskiej dzielnicy Mokotów, trzymając w dłoni klucze, które nagle stały się bezużyteczne. Zamki zostały wymienione. Jego żona Karolina właśnie zdobyła kontrakt warty 33 miliony dolarów i postanowiła, że w jej nowym życiu nie ma dla niego miejsca. To nie był zwykły piątkowy wieczór listopada. Śnieg delikatnie padał na brukowane uliczki, a światła w oknach sąsiadów przypominały o ciepłych domach, z których Paweł został właśnie wykluczony. Kiedy wcześniej tego dnia wrócił z pracy z firmy IT, gdzie pracował jako programista, zastał przed drzwiami walizki. Swoje walizki. Karolina? Zawołał, pukając do drzwi. Co się dzieje? Drzwi otworzyły się z impetem. Jego żona stała w progu, wyglądając jak ktoś zupełnie inny. Włosy miała świeżo ułożone u fryzjera, na sobie nową, czerwoną sukienkę, której nigdy wcześniej nie widział, a w oczach błyszczał rodzaj zimnej determinacji, jakiej nie znał. Podpisałam dziś kontrakt na 33 miliony dolarów, Paweł, powiedziała, jakby ogłaszała wyniki loterii. Moje życie się zmieniło i nasza sytuacja również. Paweł poczuł, jak ziemia usuwa mu się spod nóg. Karolina od lat prowadziła małą firmę konsultingową, ale nawet jej największe projekty nie przekraczały kilkuset tysięcy złotych. 33 miliony? Jak to możliwe? Z kim podpisałaś taki kontrakt? Jego głos drżał z niedowierzania. To międzynarodowa korporacja. Chcą, żebym prowadziła ich europejską ekspansję. Karolina mówiła tonem, jakby recytowała wyuczoną na pamięć lekcję. Ale to oznacza, że muszę zacząć od nowa, sama. Słowo sama uderzyło Pawła jak policzek. Stali obok siebie przez 12 lat małżeństwa. Przeżyli razem wszystko. Problemy finansowe, chorobę jej matki, jego bezrobocie po upadku poprzedniej firmy. Wspierali się nawzajem, gdy budowała swoją firmę, pracując po nocach przy komputerze w ich małym mieszkaniu na Pradze, zanim przenieśli się do tego domu. Karolina, nie rozumiem. O czym ty mówisz? Jesteśmy małżeństwem. Wszystko, co osiągnęłaś, osiągnęliśmy razem. Próbował dotknąć jej ręki, ale ona cofnęła się. Nie, Paweł, to mój sukces, moja praca, moje kontakty. W jej głosie pojawiła się chłodna obcość. Adwokat zajmie się szczegółami rozwodu. Dostaniesz sprawiedliwy podział majątku. Paweł spojrzał na nią, jakby patrzył na obcą kobietę. Ta sama Karolina, która jeszcze rano robiła mu śniadanie i pytała, czy zabierze parasol, bo zapowiadano opady.
Ta sama kobieta, która w zeszłym miesiącu płakała w jego ramionach po trudnym dniu w pracy. Kto stoi za tym kontraktem? Zapytał cicho. Jaka firma daje 33 miliony komuś, kto do tej pory nie miał żadnych międzynarodowych projektów? Przez chwilę w jej oczach mignęło coś, co mogło być niepewnością, ale szybko to ukryła. To nie twoja sprawa, powiedziała, cofając się do środka. Twoje rzeczy są zapakowane. Hotel Marriott na Alei Jerozolimskich. Masz rezerwację na tydzień. Potem znajdziesz sobie własne mieszkanie. I drzwi zatrzasnęły się z metalicznym kliknięciem. Paweł stał na progu, słuchając ciszy, która nagle wypełniła jego świat. Śnieg padał coraz gęściej, a jego oddech tworzył małe obłoczki pary w zimnym powietrzu. Sąsiadka z naprzeciwka, pani Kowalska, dyskretnie zerknęła przez zasłony, ale szybko się schowała. Kiedy jechał taksówką do hotelu, przez głowę przewijały mu się wspomnienia ostatnich tygodni. Karolina rzeczywiście była ostatnio inna. Więcej rozmów telefonicznych prowadzonych po angielsku, tajemnicze spotkania, nowe ubrania. Mówił sobie, że to naturalne, gdy firma się rozwija. Ale teraz wszystko wydawało się podejrzane. W pokoju hotelowym, patrząc na panoramę Warszawy z 20. piętra, Paweł poczuł mieszaninę złości, bólu i czegoś jeszcze, ciekawości. Coś w zachowaniu Karoliny nie było naturalne. Ta nagła przemiana, ten kontrakt wartości fortuny, ta desperacja, żeby go usunąć z jej życia. Wyjął telefon i zaczął szukać informacji o międzynarodowych korporacjach działających w Polsce. Jeśli jego żona dostała kontrakt na 33 miliony dolarów, to gdzieś musiał być ślad tej transakcji. Ale nie spodziewał się, że już za 3 dni odkryje prawdę, która zmieni wszystko. I że Karolina, widząc nazwisko osoby, która podpisała ten kontrakt, zamarznie z przerażenia, jakby zobaczyła ducha. Czy kiedykolwiek byliście w sytuacji, gdzie najbliższa osoba nagle stała się obca? Zostańcie ze mną. Ta historia dopiero się rozpoczyna, a prawda jest o wiele bardziej złożona, niż ktokolwiek mógłby się spodziewać. Przez 3 dni Paweł jadł tylko kanapki z hotelowego room service i pił kawę, która smakowała jak karton. Ale jego umysł pracował na najwyższych obrotach. Jako programista miał dostęp do narzędzi, których większość ludzi nawet nie znała, i zamierzał ich użyć.
Rozpoczął od tego, co wiedział na pewno. Nazwisko swojej żony, jej firmę, datę podpisania kontraktu. Przeszukał rejestry spółek, bazy danych KRS, międzynarodowe katalogi biznesowe. Pierwszy dzień nie przyniósł niczego. Drugi dzień również. Ale w trzecim dniu znalazł coś, co sprawiło, że krew zastygła mu w żyłach. Kontrakt rzeczywiście istniał. Podpisany został między firmą Karoliny a Nordic Dynamics, skandynawską korporacją specjalizującą się w technologiach energetycznych. Ale to nie nazwa firmy zmroziła mu krew. To był podpis na dokumentach. Sebastian Nowak. Paweł wpatrywał się w monitor laptopa, jakby ekran miał mu wyjaśnić, dlaczego jego najlepszy przyjaciel ze studium, człowiek, który był świadkiem na jego ślubie, mężczyzna, który zniknął z jego życia 3 lata temu bez słowa wyjaśnienia, nagle pojawił się jako dyrektor generalny międzynarodowej korporacji. Trzęsącymi się rękami wpisał w wyszukiwarkę Sebastian Nowak Nordic Dynamics. Wyniki były oszałamiające. Zdjęcia z gal biznesowych w Sztokholmie, artykuły w finansowych czasopismach, lista najbogatszych polskich biznesmenów za granicą. Sebastian, jego Sebastian, który kiedyś pożyczał od niego pieniądze na kebaba, teraz wart był ponad 200 milionów dolarów. Ale dlaczego? Dlaczego zerwał z nimi kontakt? I dlaczego teraz dawał Karolinie kontrakt warty fortunę? Paweł sięgnął po telefon. Zadzwonił do swojego dawnego kolegi z pracy, Marcina, który teraz pracował w branży finansowej. Marcin, tu Paweł. Słuchaj, potrzebuję nieoficjalnej informacji o firmie Nordic Dynamics. Stary, o co chodzi? Brzmi poważnie. Marcin wydawał się zaintrygowany. Moja żona podpisała z nimi kontrakt. Chcę się upewnić, że to legalne. Po godzinie rozmowy Paweł wiedział już o wiele więcej. Nordic Dynamics rzeczywiście była potężną korporacją, ale ich metody biznesowe były kontrowersyjne. Kupowali małe firmy, wykorzystywali ich lokalne kontakty i know-how, a potem eliminowali założycieli. Elegancko, legalnie, ale bezwzględnie. Paweł, Marcin obniżył głos, jeśli twoja żona podpisała z nimi kontrakt, to powinna bardzo uważnie przeczytać drobny druk. Oni nie dają pieniędzy za nic. Te słowa nie dawały Pawłowi spokoju przez resztę dnia. Wieczorem zdecydował się na krok, który mógł wszystko zmienić. Pojechał do ich dawnego, ulubionego miejsca, małej kawiarni na Starym Mieście, gdzie spotykali się z Sebastianem i Karoliną, gdy wszyscy jeszcze studiowali.
To właśnie tam, przy stoliku w rogu, Sebastian wyznał kiedyś, że jest zakochany w Karolinie. To było tuż przed tym, jak ona i Paweł zaczęli się spotykać. Sebastian przyjął to z godnością, gratulował im, był świadkiem na ślubie. Ale Paweł czasami zastanawiał się, czy Sebastian rzeczywiście to przełknął. Siedząc w kawiarni, Paweł próbował poukładać sobie puzzle. Sebastian zniknął 3 lata temu. Karolina zaczęła być dziwna około roku temu. Kontrakt pojawił się teraz. Czy to wszystko było zaplanowane? Jego telefon zadzwonił. Numer Karoliny. Tak. Odebrał ostrożnie. Paweł. Jej głos brzmiał inaczej. Przestraszony, drżący. Możemy się spotkać? Proszę, to ważne. Gdzie? W kawiarni na Starym Mieście. Tej, gdzie kiedyś spędzaliśmy czas. Jestem już w drodze. Linia się urwała. Paweł został sam ze swoimi myślami i filiżanką kawy, która dawno już wystygła. Spojrzał przez okno na ośnieżone uliczki Starego Miasta. Turyści robili zdjęcia przy pomniku Syreny, dzieci bawiły się w śniegu na placu zamkowym. Zwykłe życie toczyło się dalej, a jego świat rozpadał się na kawałki. Po 20 minutach Karolina weszła do kawiarni. Wyglądała jak ktoś, kto nie spał od tygodnia. Jej elegancka fryzura była potargana, make-up rozmazany, a w oczach ten wyraz, którego Paweł nie widział od lat. Strach. Usiadła naprzeciwko niego, nie zdejmując płaszcza. Paweł, musiałam cię zobaczyć, musiałam ci powiedzieć. Zaczęła, ale głos się jej łamał. O Sebastianie? Paweł powiedział to spokojnie, ale efekt był jak uderzenie pioruna. Karolina zamarła. Jej twarz pobladła tak bardzo, że przez moment wyglądała jak marmurowa rzeźba. Skąd? Skąd wiesz? To nie jest trudne do odkrycia, Karolina. Pytanie brzmi, dlaczego? Co się wydarzyło 3 lata temu? Dlaczego Sebastian zniknął? I dlaczego teraz wrócił do naszego życia z kontraktem na 33 miliony dolarów? Karolina zaczęła płakać. Nie były to łzy ulgi czy radości. To był rozpaczliwy płacz kobiety, która zdała sobie sprawę, że popełniła błąd, którego może nie dać się naprawić. Paweł, wyszeptała przez łzy, myślałam, że to będzie proste. Myślałam, że mogę kontrolować sytuację, ale dzisiaj otrzymałam dokumenty.
Prawdziwe dokumenty kontraktu. I zobaczyłam, co naprawdę podpisałam. Paweł poczuł, jak w żołądku formuje się lodowa kula. Co tam było napisane? Karolina sięgnęła do torebki drżącymi rękami i wyciągnęła gruby plik dokumentów. To nie był tylko kontrakt biznesowy, Paweł, to była pułapka. Wszystko było zaplanowane od początku. Historia staje się coraz bardziej złożona. Jaką pułapkę zastawił Sebastian? I dlaczego Karolina teraz panikuje? Prawda, którą za chwilę poznacie, zmieni wasze postrzeganie całej tej historii. Nie wyłączajcie. Wielka rewelacja już nadchodzi. Dokumenty, które Karolina położyła na stoliku, były grubsze niż książka telefoniczna. Paweł czytał je w milczeniu, czując, jak z każdą stroną jego rozumienie sytuacji się odwraca. To nie był kontrakt biznesowy, to była umowa przejęcia. Karolina nie dostała 33 milionów dolarów za współpracę. Dostała je jako zaliczkę za sprzedaż swojej firmy, swoich kontaktów, a przede wszystkim za dostęp do czegoś, o czym nie miała pojęcia, że to posiada. Paweł. No, Karolina wytarła łzy rękawem płaszcza. On wie o algorytmie. Paweł podniósł wzrok z nad dokumentów. Algorytm. Niemal zapomniał o nim. 2 lata temu, gdy pomagał Karolinie w automatyzacji jej systemu zarządzania projektami, stworzył coś, co początkowo miało być prostym narzędziem do analizy danych. Ale w trakcie pracy algorytm ewoluował. Stał się systemem, który mógł przewidywać trendy rynkowe z niesamowitą dokładnością. Testowaliśmy go tylko na małych projektach, wyszeptała Karolina. Ale wyniki były niemal magiczne. Sebastian musiał wiedzieć. Jakoś się dowiedział. Paweł zamknął oczy. Teraz wszystko zaczynało mieć sens. Sebastian nie zniknął 3 lata temu bez powodu. Budował swoją korporację, czekając na odpowiedni moment. Kiedy dowiedział się o algorytmie, pewnie poprzez wspólnych znajomych z branży IT, rozpoczął długofalową grę. Jak długo z nim rozmawiasz? Zapytał Paweł cicho. Rok, odpowiedziała, spuszczając wzrok. Zaczęło się od przypadkowego spotkania na konferencji biznesowej. Powiedział, że tęskni za starymi czasami, że żałuje, iż straciliśmy kontakt. Wydawał się szczery. Paweł nie mógł powstrzymać gorzkiego śmiechu. Szczery? Karolina, on manipulował tobą przez cały rok. Prawdopodobnie każde spotkanie, każda rozmowa były zaplanowane.
Karolina zadrżała, jakby dopiero teraz w pełni uświadamiała sobie skalę manipulacji. Jej dłonie zaciskały się na rączkach filiżanki tak mocno, że Paweł obawiał się, że porcelana pęknie. Myślałam, że to szczęśliwy traf, wyszeptała. Te wszystkie przypadkowe spotkania w restauracjach, które lubię, te rozmowy o naszym małżeństwie, gdzie wydawał się tak wyrozumiały, to nie były przypadki. Paweł poczuł falę gniewu, ale także współczucia dla żony. Sebastian zawsze był strategiem. Pamiętasz, jak w czasie studiów planował każdy krok na miesiące do przodu? A w tym momencie drzwi kawiarni otworzyły się z cichym dzwonkiem. Do środka wszedł mężczyzna w drogim płaszczu, którego Paweł nie widział od 3 lat, ale którego rozpoznałby wszędzie. Sebastian Nowak wyglądał jak milioner, pewny siebie, elegancki, z tą samą czarującą uśmiechem, który kiedyś sprawiał, że wszyscy go lubili. Ale jego oczy były zimne jak arktyczny lód. Paweł obserwował, jak Sebastian przeszukuje wzrokiem kawiarnię, jakby oceniał teren. Jego ruchy były precyzyjne, wyrachowane. Nawet sposób, w jaki zdejmował rękawiczki, wydawał się ceremonialny. Przepraszam za spóźnienie, powiedział, podchodząc do ich stolika. Miałem trudności z parkowaniem. Nawet jego głos się zmienił, stał się głębszy, bardziej autorytatywny. To był głos człowieka, który przyzwyczaił się do wydawania rozkazów. Karolina zadrżała, jakby w kawiarni nagle zrobiło się o 10 stopni zimniej. Sebastian, Paweł wstał powoli. Nie spodziewałem się cię tutaj. Naprawdę? Sebastian usiadł bez zaproszenia, zdejmując płaszcz z teatralną precyzją. Myślałem, że już wszystko wykombinowałeś. Zawsze byłeś bystrym programistą. Paweł zauważył, że Sebastian specjalnie usiadł w pozycji, która blokowała Karolinie najszybszą drogę do wyjścia. Nawet tu, w publicznym miejscu, grał na przewagę. Cisza, która zapadła, była tak gęsta, że można było ją pokroić nożem. Karolina siedziała między nimi jak posąg, a jej oczy biegały od jednego mężczyzny do drugiego. Paweł słyszał tylko brzęk filiżanek przy sąsiednim stoliku i oddalony szum ulicznego ruchu. Dlaczego? Zapytał w końcu Paweł. Dlaczego to wszystko? Pieniądze? Sukces? Czy to był sposób na zemstę za to, że Karolina wybrała mnie, a nie ciebie?
Sebastian roześmiał się. Dźwięk był jak zgrzytanie stali o stal. Zemstę? Paweł, ty wciąż nie rozumiesz. To nie było o nią, wskazał na Karolinę. To było o to, co stworzyłeś. Twój algorytm jest wart więcej niż moja cała korporacja. Paweł poczuł, jak mięśnie jego szczęki napinają się. Ale to nie twoje. Jego głos brzmiał spokojnie, ale każdy, kto go znał, rozpoznałby w nim groźną nutę. Już jest. Sebastian wyciągnął z kieszeni telefon i pokazał ekran. Karolina podpisała umowę przeniesienia praw własności intelektualnej. Wszystko, co stworzyłeś dla jej firmy, teraz należy do Nordic Dynamics, a zatem do mnie. Karolina wydała cichy jęk rozpaczy, jakby dopiero teraz w pełni zrozumiała konsekwencje swojego podpisu. Ale wiesz, co jest najlepsze? Sebastian kontynuował, delektując się momentem. Jego oczy błyszczały jak u drapieżnika, który właśnie zastawił sidła na ofiarę. Ona naprawdę myślała, że to o pieniądze, że dostanie 33 miliony i będzie żyć jak królowa. Nie przeczytała drobnego druku, gdzie jasno napisane, że pieniądze są zaliczką, którą musi zwrócić, jeśli algorytm nie spełni oczekiwań. Paweł obserwował, jak twarz Sebastiana rozjaśnia się w triumfalnym uśmiechu. To była ta sama mina, którą robił w czasie studiów, kiedy wygrywał w szachy, samozadowolenie mieszające się z pogardą dla przeciwnika. A algorytm nie będzie działać, powiedział Paweł powoli, pozwalając każdemu słowu zawisnąć w powietrzu, bo ja zmieniłem klucze szyfrowania tuż przed wyjazdem do hotelu. Tym razem to Sebastian zamarł. Przez ułamek sekundy jego maska pewności siebie opadła, odsłaniając coś, co wyglądało na prawdziwy strach. Co? Jego pewność siebie nagle pękła jak szkło. Gdy zobaczyłem, jak dziwnie się zachowuje, zabezpieczyłem system. Paweł uśmiechnął się po raz pierwszy od kilku dni. Algorytm ma wielopoziomowe zabezpieczenia. Bez moich kluczy to tylko zbiór bezużytecznych cyfr. Sebastian próbował zachować spokój, ale Paweł widział panikę w jego oczach. Jego dłonie, które dotąd leżały spokojnie na stole, zaczęły nerwowo bębnić palcami. Nie możesz tego zrobić, warknął Sebastian, a jego głos stracił cały swój wcześniejszy luksusowy ton. To sabotaż, to ochrona mojej własności, odpowiedział Paweł lodowato. Coś, o czym powinieneś był pomyśleć, zanim zaczął kraść. Karolina patrzyła na nich z niedowierzaniem. W jej oczach malowała się mieszanka ulgi i podziwu dla męża, którego najwyraźniej nie doceniła.
Możemy to rozwiązać cywilizowanie, powiedział Sebastian, desperacko próbując odzyskać kontrolę nad sytuacją. Możemy być partnerami, ty, ja i Karolina, jak w starych czasach. W starych czasach byłeś naszym przyjacielem, odpowiedziała Karolina, która nagle odzyskała głos. Nie kłamcą i manipulatorem. Jej głos drżał, ale było w nim coś więcej niż strach. Była w nim furia kobiety, która zrozumiała, że przez rok była kukiełką w czyichś rękach. Paweł sięgnął po swój telefon i wybrał numer. Każde naciśnięcie klawisza było celowe, niemal rytualne. Do kogo dzwonisz? Zapytał Sebastian, a w jego głosie po raz pierwszy od lat słychać było niepewność. Do mojego prawnika i do prokuratury gospodarczej. Myślę, że będą zainteresowani tym, jak Nordic Dynamics prowadzi swoje interesy w Polsce. Sebastian wstał gwałtownie, przewracając krzesło. Metalowa nóżka uderzyła o podłogę z głośnym łoskotem, który sprawił, że kilka osób przy innych stolikach odwróciło się w ich stronę. To nie koniec tej sprawy, warknął, ale w jego głosie była już tylko pustka. Masz rację, odpowiedział spokojnie Paweł. To dopiero początek, ale tym razem to my ustalamy zasady. Sebastian rzucił na stół banknot 100-złotowy. Ostatni gest człowieka, który próbuje zachować twarz nawet w porażce. Wyszedł z kawiarni jak huragan, zostawiając za sobą tylko zapach drogich perfum i atmosferę porażki. Drzwi zatrzasnęły się za nim z finalnym dźwiękiem, jak kropka kończąca długie, bolesne zdanie. Paweł i Karolina siedzieli w milczeniu przez długą chwilę, słuchając powracających odgłosów normalnego życia kawiarni. Brzęku łyżeczek, przytłumionych rozmów, syku ekspresu do kawy. Paweł, w końcu odezwała się Karolina, czy możesz mi wybaczyć? Czy możemy jakoś to naprawić? Jej głos był cichy, niepewny, jak dziecka, które boi się usłyszeć odpowiedź. Paweł spojrzał na kobietę, z którą spędził 12 lat życia. Widział w jej oczach skruchę, strach, ale też coś jeszcze, nadzieję. Widział też lata wspólnych wspomnień, śmiech przy porannej kawie, nocne rozmowy o przyszłości. Nie wiem, powiedział szczerze, bo kłamstwo teraz byłoby zdradą tej chwili. Nie wiem, czy możemy wrócić do tego, co było, ale może możemy zacząć budować coś nowego. Coś opartego na prawdzie tym razem. Karolina skinęła głową, a łzy, które do tej pory powstrzymywała, w końcu popłynęły po jej policzkach. Będę potrzebować czasu, kontynuował Paweł. I ty też. Musimy się nauczyć, kim jesteśmy bez kłamstw. Następne tygodnie były jak powolny odwilż po długiej, mroźnej zimie.
Paweł przeniósł się tymczasowo do swojego biura, gdzie spał na rozkładanej sofie między regałami pełnymi książek o programowaniu. Karolina została w domu, ale oboje wiedzieli, że to tylko techniczność. Prawdziwa praca zaczynała się teraz. 3 miesiące później Paweł i Karolina siedzieli w sądzie w Warszawie, gdzie Sebastian i jego korporacja stanęli przed obliczem polskiego wymiaru sprawiedliwości. Algorytm, który miał być narzędziem kradzieży, stał się dowodem w sprawie o oszustwo gospodarcze. Sędzia odczytywał wyrok z kamienną twarzą, ale Paweł słyszał w jego głosie nutkę satysfakcji. Sprawiedliwość czasami działa powoli, ale kiedy w końcu zadziała, ma w sobie coś przywracającego wiarę w porządek świata. Sebastian siedział przy stole obrony z twarzą wyrażającą mieszankę szoku i niedowierzania. Człowiek, który przyzwyczaił się do kupowania wszystkiego i wszystkich, nagle odkrył, że są rzeczy, których pieniądze nie mogą kupić. Ich małżeństwo potrzebowało czasu na odbudowę, ale mieli teraz to, czego im brakowało. Szczerość. Terapia par okazała się trudniejsza niż programowanie najtrudniejszych algorytmów, ale też bardziej wartościowa. Uczyli się rozmawiać ponownie, nie o sprawach, rachunkach czy planach na weekend, ale o prawdziwych uczuciach, lękach i nadziejach. A algorytm? Paweł zdecydował się go udoskonalić i używać do pomagania małym polskim firmom w konkurowaniu z międzynarodowymi korporacjami. Ironia była słodka. Narzędzie, które miało zostać ukradzione przez giganta korporacyjnego, teraz pomagało małym przedsiębiorstwom walczyć z takimi gigantami. Czasami największe błędy prowadzą do najwartościowszych lekcji. Czasami trzeba stracić wszystko, żeby zrozumieć, co naprawdę jest ważne. Czy ta historia was zaskoczyła? Czy spodziewaliście się, że to wszystko było o algorytm, a nie o miłość czy pieniądze? Napiszcie w komentarzach, co myślicie o postępowaniu Sebastiana i czy Paweł powinien był wybaczyć Karolinie. Jeśli podobają wam się takie historie o prawdziwych ludzkich dylematach, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Każdy tydzień mam dla was nową historię, która pokazuje, że prawda bywa bardziej fascynująca niż fikcja.